Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowna Rado. Proszę Państwa, wszyscy musimy płacić podatki i dla każdego jest to na pewno nie najmilsza część wykonywanych czynności. Proszę Państwa, patrząc na procentowy wzrost w stosunku do roku 2020, widzimy to na poziomie od 3 do 4%, może powyżej 4%. Ja doskonale rozumiem, że mamy w tej chwili taką, a nie jedną sytuację, pandemię, mamy ciężką sytuację wśród <clears throat> drobnej wytwórczości, drobnych działalności gospodarczej, sklepy, usługi w niektórych dziedzinach naprawdę sięgają zerowych obrotów. Ja bym miał taką propozycję do pana burmistrza, by powołać komisję taką opiniodawczą do określenia kryteriów umarzania podatku, bo na pewno będą podania, prośby o umorzenie podatków, żeby te kryteria, jakimi by się kierował pan burmistrz i osoby wyznaczone przez pana burmistrza, by były jasne, transparentne, przejrzyste. Moja taka propozycja jest, by w skład takiej komisji również mogły wejść osoby z Rady Gminy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę panie burmistrzu o udzielenie odpowiedzi.
Otóż, Szanowni Państwo, nie ulega zmianie sposób działania burmistrza w przedmiocie umarzania części podatków czy należności na rzecz gminy. Nie zostawiłem ani razu bez prośby żadnego wniosku. Oczywiście były takie, które odrzuciłem ze względów formalnych, bo ktoś nie udowodnił straty, bo ktoś nie uzasadnił tego, że znajdujemy się w trudnej sytuacji. Ale każdy wniosek, który wpłynął, znalazł się chociażby w kontekście umorzenia odsetek zawsze w rozpatrzeniu burmistrza. Jeśli chodzi o podatki rolne, sytuacja też nie ulega zmianie. Rolnik znajdujący się w trudnej sytuacji, jakiejś podbramkowej, w sytuacji śmierci osoby najbliższej, w sytuacji jakiejś zapaści, bo różnie to bywa, naprawdę życie niesie scenariusze nieprawdopodobne, może zawsze liczyć na to, że burmistrz jednostkowo rozpatrzy wniosek o umorzenie i czy zmniejszenie podatku i będzie rozumiał, co się u danego człowieka dzieje. Oczywiście, panie przewodniczący, nie widzę żadnych przeciwwskazań ku temu. Jeżeli pan radca ułoży regulamin i wyda zarządzenie burmistrza, to burmistrz...
Ale ja rozumiem, natomiast przecież przewodniczący komisji rewizyjnej czy przewodniczący komisji mogą stworzyć taki zespół, który będzie doradzał burmistrzowi i zawsze Państwa poproszę o to, żebyście jako takie ciało doradcze, jeżeli radca prawny, oczywiście musimy to przegadać, bo RODO dzisiaj jest bezwzględne. Jeżeli będzie taka możliwość, panie radny, z całą pewnością poprosimy Państwa o pomoc i takie ciało, czy coś w tym stylu powołamy. Natomiast jeszcze raz podkreślam, każdy człowiek znajdujący się w potrzebie może przyjść, napisać do urzędu albo najpierw porozmawiać, a później napisać i na pewno jest to z przychylnością uwzględniane przez referat finansowy, a burmistrz to na końcu rozpatruje pozytywnie. Także sytuacja nie jest bez wyjścia. Jeżeli się okaże, że ktoś potrzebuje pomocy, to mu pomagamy. Chciałem zwrócić uwagę na to, że podatek rolny czy zmiana stawki podatku rolnego uzyskała pozytywną opinię Izby Rolniczej Kujawsko-Pomorskiej, co ma też swoje znaczenie. Pan skarbnik analizował wysokość tych podatków, znajdują się w dolnej strefie. Panie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, zacznę jeszcze raz, że tak powiem, zadam pytania odnośnie wszystkich trzech uchwał podatkowych, bo mam tutaj kłopoty techniczne z łączeniem się z Państwem. W związku z tym zadam Panu Burmistrzowi takie pytanie, czy rozważał to, że <clears throat> jesteśmy dzisiaj w specyficznej sytuacji gospodarczej, mamy COVID, grozi lockdown kolejny, wiele osób, że tak powiem, traci pracę, wiele osób traci swój własny biznes. I czy w tej sytuacji nie byłoby właściwym, żeby nie podnosić podatków, tych podatków lokalnych, które gmina ustala, po to, żeby tym ludziom pomóc. Nie znam, niestety nie uczestniczyłem wczoraj w komisjach, więc nie znam o jakich wielkościach kwot wynikających z tych podwyżek rozmawiamy, ale jak pamiętam z przeszłości, to one nigdy nie były jakieś wielkie, więc myślę, że gmina spokojnie by sobie mogła poradzić bez takich dużych podwyżek. W przypadku środków transportu to aż 10%. Zdaję sobie sprawę, że padnie no i pada cały czas słowo wytrych, czyli program naprawczy, ale panie burmistrzu, w programie naprawczym jest też tam między innymi miało być dużo oszczędności w różnych dziedzinach działania, a ja, że tak powiem, tych oszczędności nie zauważam. Czyli z jednej strony będziemy mocno dawać po kieszeni swoim mieszkańcom, którzy są w trudnej sytuacji, a z drugiej tych oszczędności nie widać, więc może byśmy poszli w tym kierunku, aby pomóc naszym mieszkańcom w trudnej sytuacji, kiedy tracą pracę i kiedy tracą swoje biznesy. Jeśli chodzi o jakąś komisję odnośnie podatków, to nie wiem, czy jest taka możliwość, bo to pan burmistrz jest organem podatkowym, więc myślę, że żadni radni nie mają prawa do tego, żeby decydować o tym, czy komuś się będzie umarzało, rozkładało na raty i tak dalej podatki. Natomiast komisja rewizyjna zawsze może, że tak powiem, analizować pańskie działania w tym zakresie i wysuwać konkretne wnioski. No to chyba tyle na ten moment. Dziękuję.
Otóż, szanowny panie przewodniczący, państwo radni, jeszcze raz podkreślam. Nie podwyższanie sukcesywnie po parę groszy. Zwróćcie uwagę, że to są, rozmawialiśmy o mojej poprawce o dwóch dziesiątkach groszy złotego. O 0,02 złotego. Takie są różnice. Podwyższamy, staramy się podwyższać o minimalną kwotę, która jest wymagana przez ten wytrych, jak pan radny powiedział, odnosząc się do uchwały, nad którą głosował, czy programu naprawczego, który dał nam normalne funkcjonowanie, normalne życie. Więc nie rozumiem zupełnie ironicznego tonu pana radnego. Natomiast, szanowni państwo, do mnie wpłynął jeden wniosek przedsiębiorcy, transportowca o zmniejszenie, o anulowanie podatku w związku z poniesionymi stratami wynikającymi z pandemii czy z COVID-u, który został rozpatrzony negatywnie, ponieważ przedsiębiorca nie był w stanie udowodnić, że poniósł straty. Czyli jak popatrzyliśmy na zestawienia, to wychodziło na to, że wręcz że nic złego się tam u niego nie zadziało. Oczywiście zupełnie się z panem radnym zgadzam, jednostkowo za każdym razem burmistrz pochyli się nad sytuacją przedsiębiorcy. Podatki dotyczą wszystkich, i tych, co im ciężko, i tym, co normalnie prowadzą działalność gospodarczą. Przecież nie wszystkie gałęzie naszej gospodarki, oczywiście ludziom jest trudniej i wiemy to, rozumiemy, każdy żyje w tym kraju. Natomiast podatki wzrastają minimalnie tylko o tyle, ile mogą, czy muszą, muszą. I w przypadku trudnej sytuacji, o której pan radny wspominał, burmistrz za każdym razem pochyli się na tyle racjonalnie, ile może i udzieli pomocy przedsiębiorcy. Jeżeli przedsiębiorca zgłasza się do burmistrza i udowodni, że w wyniku COVID-u poniósł straty, to nie ma takiej możliwości, żeby burmistrz mu nie pomógł. To jest oczywiste, bo jest to w mojej gestii i mogę to zrobić i na pewno zastosuję.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni. Każdy z nas radnych został wybrany przez grupę mieszkańców, o których zabiegaliśmy głosy. I teraz naszym obowiązkiem też dbanie jest o interesy tych naszych wyborców. Ale proszę Państwa, musimy jeszcze wziąć jedno pod uwagę. Przecież budżet gminy to nie jest coś, co możemy z jednej strony wziąć, a w drugą stronę nie dołożyć. Więc jeśli do budżetu gminy nie wpłyną podatki, to nie będzie remontów dróg, chodników, wyposażenia do szkół, przedszkoli, remontów, upiększania miasta. To jest wszystko z tym związane. <clears throat> Żebyśmy czasami sami siebie nie oszukiwali. Fajnie, dobrze, niskie podatki, będziemy zadowoleni, ale za rok, dwa będą też pytania sołtysów, radnych, dlaczego ta droga nie wyremontowana, dlaczego to nie zrobione, dlaczego dyrektorzy szkół nie mają wyposażenia. I to jest, proszę Państwa, też pokłosie tego, że będą podatki niższe. Ja tutaj w całej rozciągłości zdania, które wypowiedział pan burmistrz, zgadzam się. Wzrost stopniowy. Myśmy już przeżyli wzrost taki bardzo, bardzo pikujący do góry. Dla każdego był ciosem. Jeśli co roku będziemy podnosić o przysłowiowe tych ileś groszy, wiem, że to jest dużo, bo przeliczałem sobie wczoraj dokładnie i jestem też przedsiębiorcą i patrzę na te cyferki i widzę, dzisiaj księgowa nawet mi wyliczyła, powiedziała ile, to takim troszeczkę lekkim truchcikiem tutaj biegłem, żeby coś może powiedzieć inaczej, ale po namyśle, no fajnie, ale przecież to nie tylko mnie dotyczy, dotyczy wszystkich, a wszyscy jesteśmy mieszkańcami tego miasta, tej gminy. Jeżeli wspólnie nie będziemy dbać o to, by wpływały podatki, może tu pod tym kierunkiem, że bardziej naciskajmy na pana burmistrza, aby te pieniądze były w sposób należyty wykorzystywane. Aczkolwiek myślę, że na obecny czas tak to się dzieje. Także, szanowni radni, proszę wziąć to też pod uwagę, że jeśli nie wpłyną pieniądze do budżetu, to nie będzie na inne cele. Dziękuję.